Żyjemy w czasach chaosu. Świat drży pod ciężarem własnych grzechów, a ludzie, pogrążeni w pośpiechu codzienności, zdają się nie dostrzegać nadciągającej burzy. Wystarczy spojrzeć wokół. Wojny, moralny upadek, triumf materializmu i nieustające konflikty. Czy to przypadek, czy może ostrzeżenie? W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku Matka Boża przekazała błogosławionej Elenie Aiello orędzie, które do dziś elektryzuje serca wierzących. Przepowiednia ta nie jest mglistą wizją odległej przyszłości. Jej echa wybrzmiewają w wydarzeniach, które dzieją się na naszych oczach. Maryja nie mówiła w łagodnych słowach. Jej wezwanie było pełne bólu, ale i nadziei. Mówiła o wielkich katastrofach, wojnach, rewolucjach i przerażających karach, jakie spadną na ludzkość, jeśli ta nie powróci do Boga. Przemawiała jak matka do dzieci, które błądzą w ciemności, nieświadome, że zbliżają się do przepaści. Dziś, gdy patrzymy na świat wokół nas, trudno nie zauważyć podobieństw do ostrzeżeń sprzed ponad sześćdziesięciu lat. Maryja mówiła o kryzysie duchowym, który doprowadzi do zamętu, chaosu i cierpienia. Wspominała o sile zła, które zdaje się przejmować władzę nad światem. Prorokowała o niszczycielskich wojnach, które miały wstrząsnąć narodami. Czy możemy sobie pozwolić na to, by zignorować te słowa? Czy nie są one wołaniem do nas, do naszego pokolenia, byśmy otworzyli oczy, zanim będzie za późno? W tym filmie przyjrzymy się dokładnie słowom Matki Bożej skierowanym do Eleny Aiello. Zastanowimy się, co oznaczają dla dzisiejszego świata i jakie przesłanie niosą dla nas, ludzi żyjących w dwudziestym pierwszym wieku. Czy stoimy u progu wydarzeń, które zostały zapowiedziane? Czy możemy jeszcze coś zrobić, by odwrócić nadchodzące nieszczęścia? A może już teraz jesteśmy świadkami ich spełnienia? Wysłuchajmy teraz tych proroczych słów Matki Bożej.
Świat stał się niczym zalana dolina, pełna brudu, błota i moralnego upadku. Najcięższe próby boskiej sprawiedliwości dopiero nadejdą, poprzedzając ognisty potop. Od dawna kieruję do ludzi matczyne wezwania, starając się ich ostrzec, lecz oni pozostają głusi na moje przestrogi i wciąż kroczą ścieżką zatrącenia. Jednak niebawem pojawią się przerażające znaki, które wstrząsną nawet sercami najbardziej zatwardziałych grzeszników. Świat pogrąży się w chaosie i cierpieniu, nadchodzą wielkie katastrofy, które przyniosą łzy, walkę i ból. Trzęsienia ziemi pochłoną całe miasta i kraje, siejąc zniszczenie, głód i epidemię, zwłaszcza tam, gdzie panuje duch ciemności, wśród narodów nieznających Boga lub z Nim walczących. W tych tragicznych czasach ludzkość potrzebuje modlitwy i pokuty, gdyż zagrożony jest nie tylko Kościół, lecz także papież i duchowieństwo. Jeśli ludzie nie podejmą modlitwy, Rosja wyruszy na Europę, a szczególnie na Włochy, pozostawiając po sobie jeszcze większe ruiny i spustoszenie.
Dlatego kapłani muszą stanąć na czele duchowej obrony, dając przykład świętości i wierności Bogu, ponieważ materializm ogarnia narody, a zło zaczyna górować nad dobrem. Ci, którzy rządzą ludem, nie pojmują powagi sytuacji, pozbawieni ducha chrześcijańskiego, w swoim zaślepieniu nie dostrzegają prawdy. We Włoszech niektórzy przywódcy, choć nazywają się chrześcijanami, niczym drapieżne wilki w owczej skórze, otwierają drzwi materializmowi i wspierając nieuczciwość, prowadzą kraj ku upadkowi. Jednak i oni sami wkrótce doświadczą zamętu i zguby. Rozpowszechniajcie nabożeństwo do mojego niepokalanego serca, Matki Miłosierdzia. Okryję Włochy swoją opieką i uchronię je przed ogniem, lecz zanim to nastąpi, niebo spowije gęsty mrok, a ziemia zatrzęsie się tak silnie, że otworzą się w niej przepaście. Prowincje i miasta legną w gruzach, a przerażeni ludzie będą wołać, że nadszedł koniec świata. Nawet Rzym doświadczy sprawiedliwej kary za swoje liczne i ciężkie grzechy, gdyż to właśnie tam nieprawość osiągnęła swój szczyt. Nie zwlekaj z modlitwą i nawróceniem, aby nie było za późno, bo ciemność już spowija ziemię, a wróg stoi u wrót. Zbliża się godzina Bożej Sprawiedliwości i będzie ona przerażająca. Na świat nadciągają wielkie plagi, epidemie, głód, potężne trzęsienia ziemi, niszczycielskie huragany oraz wezbrane rzeki i morza, które pochłoną niezliczone ofiary i przyniosą spustoszenie. Jeśli ludzkość nie dostrzeże w tych katastrofach Bożych ostrzeżeń i nie powróci do Niego, prowadząc życie zgodne z wiarą, nadejdzie kolejna straszliwa wojna. Rosja, wykorzystując swoje tajne armie, stanie do walki przeciw Ameryce i ruszy na podbój Europy. Rzeka Ren spłynie krwią i wypełni się ciałami poległych. Włochy również nie unikną cierpień, kraj pogrąży się w rewolucji, a papież doświadczy ogromnych prześladowań. Rozpowszechniajcie nabożeństwo do mojego niepokalanego serca, aby jak najwięcej dusz doświadczyło mojej matczynej miłości i powróciło do Boga. Nie bójcie się, otoczę opieką wszystkich, którzy usłyszą moje ostrzeżenia i przyjmą je do serca. Ci, którzy wytrwają w modlitwie, zwłaszcza odmawiając różaniec, zostaną ocaleni. Szatan z furią przemieszcza się przez ten pełen chaosu świat i wkrótce objawi swoją niszczycielską moc. Jednak triumf mojego niepokalanego serca nie zostanie zatrzymany, światło zwycięży ciemność, a ziemia zazna wreszcie pokoju. Ludzkość nieustannie obraża Boga. Gdybyś mogła ujrzeć wszystkie grzechy popełniane w ciągu jednego dnia, twoje serce pękłoby z żalu. Czasy, w których żyjecie, są wyjątkowo ciężkie. Świat drży w posadach, będąc w stanie gorszym niż w dniach potopu. Materializm szerzy się niepowstrzymanie, podsycając krwawe konflikty i bratobójcze wojny. Znaki ostrzegawcze są już widoczne. Pokój stoi na krawędzi zagłady.
Jak mroczna chmura plaga ta przesuwa się nad całą ludzkością, a jedynie moja matczyna moc wstrzymuje nadejście burzy. Jednak wszystko wisi na cienkiej nici, a gdy ta nić pęknie, boska sprawiedliwość uderzy w świat z całą mocą, niosąc oczyszczenie. Narody doświadczą kary, gdyż grzech, jak wzburzona rzeka pełna brudu, zalewa całą ziemię. Siły zła już teraz przygotowują się do brutalnego ataku na każdy zakątek globu. Przyszłość skrywa w sobie dramatyczne wydarzenia. Od dawna i na różne sposoby ostrzegam świat. Władcy narodów zdają sobie sprawę z ogromu zagrożenia, lecz nie chcą przyznać, że jedynym ratunkiem jest prawdziwe, chrześcijańskie życie. Jakże moje serce cierpi, widząc ludzi całkowicie pochłoniętych sprawami doczesnymi, podczas gdy ich najważniejszym obowiązkiem jest pojednanie z Bogiem. Niebawem świat pogrąży się w wielkim niepokoju. Przelana zostanie krew sprawiedliwych, niewinnych i świętych kapłanów. Kościół przeżyje straszliwe cierpienia, a nienawiść osiągnie swoje apogeum. Włochy doświadczą głębokiego upokorzenia i będą oczyszczone przez krew, ogrom grzechów popełnionych w tym wybranym narodzie, będącym siedzibą namiestnika, domaga się pokuty. Nie sposób wyobrazić sobie tego, co nadchodzi. Wielka rewolucja wstrząśnie krajem, a ulice spłyną krwią. Papież przejdzie przez straszliwą agonię, która przyspieszy kres jego ziemskiej drogi. Jego następca poprowadzi łódź Kościoła w samym środku burzy, lecz kara dla bezbożnych nadejdzie szybko i nieuchronnie. Będzie to dzień wyjątkowo straszliwy. Ziemia zadrży z taką siłą, że ludzkość pogrąży się w przerażeniu. A wtedy niegodziwi poniosą konsekwencje swych czynów, poddani nieubłaganej sprawiedliwości Boga. Jeśli to możliwe, rozpowszechnijcie to orędzie na całym świecie. Ostrzeżcie ludzi, aby czym prędzej się nawrócili i podjęli pokutę, zanim będzie za późno.
Bracia i siostry, gdy patrzymy na to, co dzieje się wokół nas, trudno nie odczuć niepokoju. Świat zdaje się coraz bardziej pogrążać w chaosie. Wojny wybuchają na różnych kontynentach, napięcia między narodami narastają, a perspektywa globalnego konfliktu nie jest już tylko teorią, ale realnym zagrożeniem. Widzimy, jak wartości chrześcijańskie są odrzucane i wyszydzane, a człowiek, zamiast szukać Boga, coraz bardziej oddaje się materializmowi, egoizmowi i grzechowi. Kościół przeżywa wewnętrzne kryzysy, a wielu wiernych czuje się zagubionych. Wszystko to sprawia, że proroctwa Matki Bożej do błogosławionej Eleny Aiello wydają się dziś bardziej aktualne niż kiedykolwiek wcześniej. Ale czy to oznacza, że nie ma już nadziei? Czy świat rzeczywiście zmierza ku katastrofie, której nie da się uniknąć? Odpowiedź nie jest prosta, ale jedno jest pewne. Historia pokazuje, że Bóg wielokrotnie okazywał miłosierdzie, gdy ludzie zwracali się do Niego w pokucie i modlitwie. Proroctwa nie są nieodwołalnym wyrokiem, są ostrzeżeniem.
To, co zostało zapowiedziane, może się spełnić, ale może również zostać odsunięte w czasie, a nawet całkowicie zażegnane, jeśli ludzkość się nawróci. Matka Boża wielokrotnie wzywała do modlitwy, pokuty i powrotu do Boga. Nie mówiła tych słów po to, by wzbudzić strach, ale by dać nam szansę na ratunek. Przypominała, że nawet w najciemniejszych czasach Bóg jest gotów przebaczyć tym, którzy szczerze do Niego wracają. Czy jednak usłuchamy tego wezwania, zanim będzie za późno? Czy ludzkość zdoła się opamiętać, zanim nadejdzie godzina sprawiedliwości? Dziś stoimy na rozdrożu. Proroctwa, o których mówiła Matka Boża, mogą wydarzyć się na naszych oczach. Być może żyjemy w ostatnich chwilach przed wielkimi wydarzeniami, które wstrząsną światem. Ale to od nas zależy, czy pozwolimy, by historia potoczyła się drogą ciemności, czy też wybierzemy światło i powrót do Boga. Nie możemy pozostać obojętni. Każdy z nas ma swoją rolę do odegrania. Nasza modlitwa, postawa, codzienne wybory, to wszystko ma znaczenie. Jeśli świat nie powróci do Boga, jeśli ludzie nadal będą ignorować wezwania do nawrócenia, to zapowiedziane kary mogą stać się rzeczywistością. Ale jeśli zaczniemy żyć zgodnie z Ewangelią, jeśli będziemy szerzyć prawdę, modlić się i podejmować pokutę, to możemy odwrócić losy świata. Pomódlmy się teraz w tej intencji. Napisz w komentarzu: Jezu, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.